Jeśli jest jakiś film, któremu daję 99% pewności, że mnie nie zawiedzie i okaże się bardzo dobry, to jest to zdecydowanie Guardians of Galaxy. To się po prostu nie może nie udać.
What a bunch of a-holes.
I wiem, że trochę zapeszam, zresztą ostatni raz, kiedy mówiłem coś podobnego z podobną pewnością, to dostałem Matrix reaktywację, więc tak powiedzmy, że zdaję sobie sprawę z wagi takiego stwierdzenia. Ale widzicie, moja pewność, że czeka nas kinowa uczta, bierze się nie z domysłów czy tego fantastycznego trailera, który niedawno zaprezentowano, nawet nie z tej świetnie zapowiadającej się obsady, ale osoby reżysera. James Gunn to jest właściwy człowiek na właściwym miejscu. Jeśli ktoś ma wyreżyserować film o gadającym szopie praczu podróżującym na plecach człowieka drzewo, to tylko on. Zresztą to samo powiedział Joss Whedon, kiedy usłyszał, kto jest typowany do zajęcia fotela reżysera w tym projekcie. Dlatego też uważam, że to idealna okazja, żeby się z niedużym, acz charakterystycznym dorobkiem Jamesa Gunna zapoznać, tym bardziej, że gość ma naprawdę ciekawą ścieżkę kariery. Rzućmy zatem pobieżnie okiem na projekty, w jakich maczał palce, oraz nieco szerzej na dwa wyreżyserowane przez niego filmy. Cóż, Jamesa Gunna wychował zawodowo sam Lloyd Kaufman, szef wytwórni Troma. A jeśli nie wiecie, czym jest Troma, to nie wiem, co robicie na tym kanale. Ale okej, jeśli ktoś się taki uchował, służę informacją. Troma to niezależna wytwórnia filmowa, która istnieje od 1974 roku i do dziś produkuje oraz wydaje niskobudżetowe filmy klasy Z. Zazwyczaj horrory, choć nie tylko. Ma na swoim koncie sporo kultowych już arcydziełek gatunku, od Toxic Avenger, który doczekał się trzech sequeli, kreskówki gier i stał się w ogóle symbolem całej wytwórni, przez Class of Nuke 'Em High czy Poltergeist, po Tromeo and Juliet, czyli brutalną, kiczowatą i obrazoburczą wersję dramatu Szekspira. I właśnie ten film jest scenopisarskim debiutem Jamesa Gunna i pomijając tę całą tromową, niskobudżetową otoczkę, to jest całkiem fajny film. Serio, mógłby to śmiało nakręcić Rob Zombie, albo Robert Rodriguez, albo inny kosmita. Historia się trzyma kupy, jest zabawnie i na tyle specyficznie, że łatwo się w ten popieprzony świat wkręcić. James Gunn jeszcze przez jakiś czas współpracował z Tromą, a w zasadzie udziela się tam okazjonalnie do dziś, ale w końcu postanowił zrobić coś w nieco innych klimatach, iść na swoje i napisał scenariusz do filmu The Specials w reżyserii Craiga Mazina. Specials jest jednym z tych filmów dekonstruujących mit superbohatera, motyw, który jeszcze się w twórczości Jamesa pojawi i który ostatnio był całkiem modny przy okazji premier filmów typu Watchmen czy Kick-Ass. Tyle, że Specials jest niskobudżetową produkcją, praktycznie bez scen akcji i efektów specjalnych, no i powstałą w 2000 roku, więc jakoś tak 100 lat temu.
Film koncentruje się na grupie superbohaterów, a konkretnie ich relacjach, ich problemach i codziennym życiu. Nie jest to na pewno rzecz wybitna, aktorstwo też nie robi wielkiego wrażenia, no bo top billing ma Melissa Joan Hart, a jeśli kojarzycie Sabrinę nastoletnią czarownicę, to będziecie wiedzieli, że nie są to oscarowe występy. Ale ogólnie myślę, że warto ten film obejrzeć, chociaż na pewno będzie problem z jego dostępnością. Specials nie było może wielkim sukcesem, ale zapewniło Gunnowi robotę w Hollywood. Miał on za zadanie napisać scenariusz do filmowej wersji Scooby-Doo oraz sequelu tego filmu. I pozwolę sobie nie rozwijać specjalnie tego tematu. Kto widział te filmy, ten wie, że raczej nie powinno się im poświęcać zbyt wiele uwagi. Tym niemniej akurat scenariusz w obu przypadkach jest w najgorszym razie poprawny i James raczej nie ma się czego wstydzić. W każdym razie jego CV zaczęło w tym momencie wyglądać naprawdę ciekawie, bo między pierwszym a drugim Scooby-Doo znajdziemy także pracę nad scenariuszem do remake'u Świtu Żywych Trupów w reżyserii Zacka Snydera. Tak jest, w ogóle wyobraźcie sobie, że jakiś producent szuka scenarzysty do napisania remake'u otoczonego kultem Świtu Żywych Trupów Romero, wpada mu w ręce CV Jamesa Gunna, on na nie patrzy, widzi tam Tromeo and Juliet, jakiś niskobudżetowy film o superbohaterach i Scooby-Doo. I gość patrzy na to i mówi, będzie idealny. I był! Bo jeśli widzieliście ten film, to doskonale wiecie, że to jeden z nielicznych naprawdę bardzo udanych horrorowych remake'ów, który nie tylko traktuje oryginał z szacunkiem, ale wnosi wiele świeżości, nową perspektywę i stara się być osobnym, autonomicznym filmem o odrobinę innym charakterze niż oryginał. To pozwoliło Gunnowi wyrobić sobie pewną markę, a przy okazji też zająć się reżyserką. W 2006 roku wyszedł jego reżyserski debiut, a przy okazji kolejny film, który napisał, czyli Slither w polskiej wersji Robale. I jest to jedna z setek wariacji na temat inwazji porywaczy ciał połączona z atakiem zombie, martwicą mózgu, jeszcze masą innych motywów z rozmaitych horrorów, jakie Gunnowi przyszły do głowy. Ale najważniejsze jest to, że całość naprawdę ze sobą gra. To naprawdę świetny, oryginalny, zabawny i trzymający w napięciu horror z gatunku tych nieszczędzących nam efektów gore i tego typu rzeczy. Jeśli kochacie podobne filmy z lat 80., zobaczcie koniecznie, nie pożałujecie. Tym bardziej, że obsada jest świetna, z Nathanem Fillionem, gwiazdą Firefly, Elizabeth Banks czy Michaelem Rookerem na czele. Chcę wam jednak zwrócić uwagę na konkretną rzecz, tak w kontekście Guardians of Galaxy. James Gunn ma bardzo fajne podejście do efektów specjalnych. To gość, który unika nadużywania CGI i stara się możliwie jak najwięcej osiągnąć starymi, sprawdzonymi metodami. W praktyce oznacza to bardzo racjonalne i dobrze wyglądające na ekranie połączenie obu technik. Przykładowo tytułowe robale atakujące miasto są zrobione komputerowo, ale już główny roznosiciel kosmicznej zarazy jest niemal wzięty żywcem z gross outów rodem z lat 80. W innych scenach widzimy natomiast, że za kreację potwora odpowiada zarówno animatronika, praktyczne efekty itd., jak i efekty komputerowe. Co to oznacza dla Guardians of Galaxy? Ano, że James Gunn nie jest zwolennikiem robienia filmów w całości na komputerze. I nie jest to tylko mój domysł, bo sam reżyser i scenarzysta filmu to zapowiada, chwaląc się m.in. ogromnymi scenografiami i planami, jakie wybudowano na potrzeby tego filmu.
How much design work, like practical design work, is in this movie?
In my movie?
In your movie.
Oh, tons of ton. We have a prison set that is 350,000 pounds of steel. I mean, our sets are enormous. And I really, I mean, if anybody who knows me knows I really like the mix of practical and CGI effects.
Plus widać, że aktorzy podczas kręcenia noszą ciężki make-up na twarzach, dziwaczne elementy garderoby itd. Więc jeśli tak jak ja wolicie praktyczne efekty z CGI tylko w roli uzupełnienia, to chyba będziemy zadowoleni. Wydaje mi się, że szczególnie w tak oderwanym od rzeczywistości filmie użycie rzeczywistych, prawdziwych planów, scenografii, która faktycznie tam jest, będzie bardzo korzystnie i będzie się prezentować o niebo lepiej, niż gdybyśmy mieli oglądać kreskówkę w stylu nowej trylogii Gwiezdnych Wojen. Tak czy siak, wracając do filmu, jeśli lubicie horrory w takim starym stylu, rodem z epoki VHS, jeśli podobał wam się na przykład film Oni Roberta Rodrigueza, to to są podobne klimaty, możecie brać w ciemno. W 2008 roku powstał projekt PG Porn, rodzaj serialu internetowego z udziałem gwiazdek porno. I jak tytuł wskazuje, było to porno w wersji PG, czyli bez seksu, bez nagości i tak dalej. Dlatego też znajdziecie prawie wszystkie stworzone odcinki na YouTubie na kanale Jamesa Gunna. Serio, nie mam pojęcia, jak wam sensownie wytłumaczyć, o co w tym projekcie chodzi, ale mam wrażenie, że im więcej wyjawię, tym mniejszą będziecie mieli radochę z oglądania, więc polecam gorąco sprawdzić ten materiał. Dużo was to nie będzie kosztować, a gwarantuję, że się spodoba. 2 lata później powstał kolejny, napisany i wyreżyserowany przez Gunna film pod tytułem Super. Niestety pechowo mniej więcej w tym samym czasie swoją premierę miał Kick-Ass, film o dość podobnej tematyce, mający jednak o wiele głośniejszą kampanię reklamową, no i będący ekranizacją popularnego komiksu, kiedy Super było historią oryginalną, a przy okazji nieco bardziej kameralną. I powiem wam szczerze, że tak jak Kick-Ass mi się podobał, tak nie jest to ten sam poziom wypasu co film Gunna, naprawdę. Super jest bowiem czymś wyjątkowym, wciągającą historią, bawiącą się sztampowym origin story w tak bezpretensjonalny, samoświadomy sposób, że efektem jest historia wprost bezbłędnie łącząca komedię i dramat. Jakkolwiek cała fabuła nie wydawała się absurdalna, to jakimś cudem błyskawicznie w ten świat wsiąkamy i nie tylko niczego nie kwestionujemy, ale i przyjmujemy reguły tu rządzące za najzupełniej oczywiste. No dobra, konkretnie w praktyce widzimy podstarzałego nerda w kostiumie superbohatera i kibicujemy mu jak nigdy nikomu w życiu. Pomagają w tym na pewno świetne role pierwszo- i drugoplanowe, aktorzy naprawdę spisują się na medal. Rainn Wilson, Ellen Page czy Kevin Bacon wydają się czuć jak ryby w wodzie w swoich rolach, a w paru gościnnych rulkach i cameos zobaczymy samego Jamesa Gunna, Nathana Filliona czy usłyszymy Roba Zombie. I z biegiem okoliczności zwykle pojawiają się oni w najbardziej dziwacznych scenach, a tych nie zabraknie, wierzcie mi.
Podsumowując, Super jest kapitalnym filmem. Kropka. Co prawda powoli się rozkręca, ale kiedy już nabierze tempa, to obiecuję, nie oderwiecie się. Choćby sekwencja finałowa, zarówno pod względem tempa, zdjęć czy ładunku emocji, jakie wyzwala, to po prostu poezja. Jeśli lubicie tego typu filmy, podoba wam się Kick-Ass, oglądajcie w ciemno. A jeśli nie podoba wam się Kick-Ass, to oglądajcie tym bardziej. I to, jak skonstruowany jest Super, też daje pewne pojęcie, dlaczego James Gunn wydaje się idealnym człowiekiem do wyreżyserowania i napisania Guardians of Galaxy. Szczególnie jeśli widzieliście ten skrzący się humorem trailer do Guardiansów. James Gunn po prostu potrafi trafić ten trudny do zlokalizowania punkt, gdzie humor łączy się z dramatem. W taki sposób, by widzowie chłonęli tę absurdalną historię, zatapiali się w ten dziwaczny świat, a jednocześnie nie tracili gruntu pod stopami. Gruntu, czyli podłoża w postaci spójnej, solidnej historii mającej odpowiednią strukturę i narrację. James Gunn jakimś cudem lawiruje po mistrzowsku między tworzeniem pokręconej fabuły pełnej scen tak dziwnych, że nie znajdziecie ich nigdzie indziej, a konstruowaniem bohaterów, których zwyczajnie łatwo polubić i na których nam zależy. Przy tym jest to reżyser i scenarzysta bardzo odważny, oryginalny, no i świetnie odnajdujący się zarówno w konwencji postmodernistycznego horroru, jak i nietypowego superhero movie. Kto inny ma reaktywować gatunek space opera w komiksowo-komediowym wydaniu, jak nie on? Gwoli ścisłości dodam jeszcze, że w 2013 roku James Gunn wyreżyserował jeden z segmentów antologii Movie 43, strasznie słabego zbioru jeszcze słabszych filmowych historyjek. Napisana i wyreżyserowana przez naszego bohatera historia zatytułowana Beezel o kreskówkowym kocie zazdrosnym o swojego właściciela jest chyba i tak najjaśniejszym punktem tej porażki, a na pewno takim, który jako jedyny da się oglądać z uśmiechem na twarzy, jeśli lubicie taki pokręcony humor, w przeciwieństwie do pozostałych części tej antologii. Więc jeśli chcecie obejrzeć Beezela, to poszukajcie wideo online na YouTubie choćby, a darujcie sobie całość, bo ta stoi na naprawdę niskim ogólnym poziomie. I cóż, filmografię Gunna, z której pominąłem kilka mniej istotnych produkcji, zamykać będzie przywoływany tutaj wielokrotnie Guardians of Galaxy. Zanim jednak rozsiądziemy się na sali kinowej i będziemy się jarać Star-Lordem, Rocketem czy dopatrywać się Thanosa w każdej scenie, naprawdę warto przyjrzeć się poprzednim dokonaniom tego twórcy. Po pierwsze, zwyczajnie nie pożałujecie, bo to naprawdę bardzo dobre, angażujące kino rozrywkowe, a po drugie, to dobra droga, by przekonać się, że warto czekać na Guardiansów z niemalejącym entuzjazmem, wiedząc, w czyich rękach jest ten projekt. James Gunn wędruje zatem na listę moich ulubionych reżyserów, a wam tymczasem dziękuję za oglądanie, widzimy się niedługo na Pyrkonie w kolejnym filmiku. Do zobaczenia! W ten weekend widzimy się na Pyrkonie, ale ci z was, którzy się tam nie wybierają, będą mogli śledzić relacje live na ARN.EU, na specjalnie przygotowanej do tego podstronie, gdzie zarówno ja, jak i inni członkowie redakcji będziemy na bieżąco publikować krótkie posty, zdjęcia czy nawet nagrania wideo. Część z tego trafi na Twittera albo Facebooka, ale zapraszam przede wszystkim do odwiedzenia ARN.EU w trakcie trwania imprezy, na pewno nie przegapicie tej nowej fajnej opcji. Całą resztę zapraszam na moje dwa panele w piątek o 17 i w sobotę o 15. Więcej w opisie tego filmiku. Do zobaczenia!
Hej, witajcie, nagrywam tę pierdółkę po to, żeby pokazać wam, jak bezmyślni, jak niekompetentni i leniwi potrafią być wydawcy płyt DVD. To jest moje DVD z filmem Robale, tudzież Slither, w reżyserii Jamesa Gunna, które to wyciągnąłem właśnie z półki na potrzeby materiału, który sobie teraz nagrywam, no i który pojawi się pewnie jakoś niedługo na kanale. Tak czy siak, ten film kupiłem dawno temu w jakimś koszu z tanimi filmami, co pewnie trochę usprawiedliwia jakość tego wydania, ale to już inna sprawa. I odstawiłem sobie na półkę i tam sobie stał, bo jakoś nie miałem potrzeby oglądania tego filmu kolejny raz. A szkoda, bo może wtedy bym zwrócił uwagę, jakie głupoty są napisane na okładce. Mianowicie, pomijam już fakt, że nie ma nigdzie nazwiska Nathana Filliona, który jest główną gwiazdą tego filmu i którą każdy interesujący się science fiction, fantasy czy horrorami powinien mniej więcej kojarzyć. I zacznijmy zatem od nazwisk, które faktycznie tu są. Michael Hooker. Michael kurwa Hooker. <clears throat> Okej, więc jeśli się nie orientujecie, a oczywiście nie musicie, to w filmie gra Michael, ale ma na nazwisko Rooker, a nie Hooker. I zostawię wam tłumaczenie słowa Hooker. Dalej mamy Elizabeth Banks, która wyjątkowo jest akurat wymieniona poprawnie. I trzecim nazwiskiem jest tajemnicza Brenda Gutierrez W. Brenda Gutierrez W. I nie mam zielonego pojęcia, kim jest Brenda Gutierrez W. Powiem wam szczerze, bo nie znalazłem jej w żadnej filmowej bazie, ale przeprowadziłem małe śledztwo. Więc kiedy zajrzymy do IMDb i przejrzymy sobie obsadę tego filmu, to znajdziemy pewną Brendę w obsadzie. Nazywa się Brenda James. I jej bohaterka nazywa się Brenda Gutierrez. Więc jakimś cudem z Brendy James, grającej Brendę Gutierrez, powstała Brenda Gutierrez W na okładce. Okej, więc Michael Hooker i Brenda Gutierrez W was serdecznie pozdrawiają, a my widzimy się przy okazji następnego filmiku. Trzymajcie się. Cześć!